Cześć, witajcie, jestem Chudy, oto kolejny odcinek kariery Borussii Dortmund. No i dzisiaj dwa mecze chyba dość ważne i dobre. Najpierw mecz z Wolfsburgiem, który jest na szóstym miejscu w lidze, no i wypadałoby to wygrać, zwłaszcza że w ostatnim odcinku Borussia wróciła do wygrywania. Mam nadzieję, że ten stan się utrzyma, a później mecz z Bayernem, co prawda mecz pucharowy, no ale jednak jest to mecz z Bayernem, czyli będą emocje, zwłaszcza że Bawarczyków dwukrotnie w tym sezonie już Borussia pokonała. A w lidze są na miejscu dziewiątym, a Bayern na pierwszym? Dokładnie, Bayern jest na pierwszym miejscu z jedną porażką ligową, tylko 4 remisy, 25 punktów. My mamy tych punktów 18, no ta strata nie jest aż taka gigantyczna, ale jednak jest. No teraz wypadałoby naprawdę wszystko wygrywać, żeby to nadrobić i do tej pierwszej dwójki, trójki wejść, co najlepiej wygrać tą ligę. No cały czas jest na to szansa dość duża, to dopiero początek sezonu, powiedzmy jest listopad, no to tym bardziej 28. W sumie, czekajcie, dzisiaj jest 23 listopad, jak to nagrywam, nie wiem, czy to jeszcze dzisiaj się pojawi ten odcinek, czy jutro, raczej jutro już, no zobaczymy. Więc no, zbliżamy się do rzeczywistych dat. A czekajcie, czy... Nie no, wątpię, ale czy rzeczywiście 28 Borussia będzie grała z Wolfsburgiem? Nie, 28 Borussia będzie grała z Kuln. FC Kuln, czy Koln, no z Kolonią, nieważne. Dobra. Czy my coś chcemy tu zmienić? Chyba nie, no Reus nie jest w pełni sił, no ale to pewnie go zmieni Oscar. O ile się wyleczył, bo Oscar pod koniec ostatniego meczu jakąś kontuzję złapał, no ale już jest w pełni sił, wrócił. No dobra, może niech wyjdzie w podstawowym składzie, bo widzę, że jest niezadowolony. No dobra, zaczynamy. Jest Guerreiro, uderza i bramkarz broni, no. Ciekawa akcja Borussii na początku. Zakończona strzałem na celnym, ale niestety nie bramką. Bramkarz tego dosięgnął, będzie rzut rożny, dośrodkowanie na Hummelsa, nic z tego, jakaś dobitka, no nie, ale Borussia będzie miała piłkę. Oho, wybiega Reus, ale to podanie niestety za słabe i musiał zwolnić. Zagranie górą do Haalanda, bardziej jakby Sancho może z tego pobiegł, coś by z tego wyszło lepszego. No ale nie dowiemy się, co by się stało. Brandt teraz, oj, oj, oj. Wybiega Sancho na skrzydle, zagranie górą do niego. Sancho będzie miał dobrą okazję na zdobycie bramki i trafia w poprzeczkę. Guerreiro, jeszcze jakaś próba dobitki, będzie rzut rożny dla gości. Reus, dośrodkowanie w stronę Hummelsa. Ponownie nic z tego, Sancho jeszcze ma piłkę. Witsel, jest Piszczek. Niestety Polak traci.
Oho, oho, dobra obrona teraz Hummelsa. Uratował sytuację. Ale znowu mam wrażenie, że pojawia się to, co dwa odcinki temu, że stwarzamy sobie okazję, strzelamy, ale no poważnie, teraz kończysz, no ale kończąc myśl, no strzelamy, ale te piłki nie wpadają do siatki, gdzieś jakieś właśnie poprzeczki, bramkarz broni czy coś. Skuteczności znowu brakuje, no niedobrze, mam nadzieję, że ten stan się poprawi w drugiej połowie. Hummels jest zmęczony, no ale Hummels nas uratował parę razy w tym meczu, dlatego w przerwie na razie żadnych zmian. No później zobaczymy, jak będzie wyglądała kondycja. Ej, właśnie do mnie jeszcze dotarło, że ja cały czas mówię, że Reus jakieś tam dośrodkowanie, Reus coś tam, a Reusa nie ma na boisku. Kto gra z 13 w takim razie? Czy to jest Guerreiro? To prawdopodobnie jest Guerreiro. Albo ktoś. Musimy do tego dojść. No nie, no to musi być Guerreiro, bo tu widzę Brandt ma inny numerek. No tak. Czy ty masz numer 13? Tak, to jest Guerreiro. No to wszystkie przypadki... Co to było, Oscar? Czemu... A nieważne. No to już... Czyli wszystkie przypadki, w których powiedziałem, że Reus coś robi, no to był to Guerreiro. Mój błąd. Haaland. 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 I Haaland obok. Hulk do Sancho. Jest w polu karnym Sancho. Podanie do Oscara. Wycofanie do Hulka i... No nie. No nie. Trochę za wolno się to działo, te podania. 10 minut do końca, Borussia nie potrafi strzelić, a Wolfsburg na razie wiele okazji nie miał. Ale no właśnie, jedna jakaś dobra okazja i mogą nas załatwić. Hulk do Haalanda. Oskar nie chce wybiegać, Haaland biegnie. Podaje do Oscara. Co zrobi Brazylijczyk? Dużo Brazylijczyków mamy w zespole swoją drogą. Sancho. Oskar, nie no. Oho, no i co, Wolfsburg wygrywa? Nie, ale no było niebezpiecznie. Nie będzie rożnego. Lecimy z ostatnią akcją. Oskar, Haaland, Witsel do Sancho. Spalony. Nie było? Nie było spalonego? Haaland, no jest Borussia. No jest Borussia. Tak <laughs> jeszcze w momencie, jak Hulk dostał tą piłkę, był lag gry i tak... Ale właśnie, te lagi gry. Już w którejś FIFA tak miałem. 17, 18, pamiętam, coś było takiego. I dopiero pomogło przeinstalowanie gry. Wszystko było spowodowane prawdopodobnie tym, że tą wersję testową najpierw pobierałem, 10-godzinną. I później jak przeszło na normalne, to właśnie miałem takie ścinki. Jak nie zainstalowałem, no to nie było. Będę musiał podjąć może taką akcję w tej Fifie też. No i Borussia wygrywa. Och, w końcówce, w doliczonym czasie udało się strzelić bramkę. Ledwo, ledwo, no. Ale tak się powinno. No. W ostatnim odcinku już było ładnie i się zepsuło. Mam nadzieję, że mecz z Bayernem coś się poprawi. No, jak widać, moje umiejętności gry zależą często od dnia po prostu. Dlatego jeden odcinek Borussia gra ładnie, <laughs> drugi wszystko przegrywa. Ale udało się wygrać mecz ligowy i więcej meczy ligowych już dzisiaj mieć nie będziemy. A mecz pucharowy po prostu traktujemy dość hobbystycznie. Co ja zrobiłem? Nie chciałem tego. Rozważę twoją prośbę i zagrasz, bo jest to mecz pucharowy, trochę inny skład sobie zrobimy na to spotkanie. Zobaczmy. Tylko że Royce nie, no ale dobra, może za Brandta od startu wpuśćmy Oscara. Gdziekolwiek jest tutaj. Tylko że on nie jest w pełni sił. No dobra, niech wyjdzie, skoro bardzo chce. Delaney jest niezadowolony. Bednarek. Chan. O. No to Chan za Royce'a chyba w takim razie. No to zmieńmy ich stronami, bo Chan zawsze grał po tej, chyba lepiej mu tu nawet szło. Kto tu jeszcze niewiele gra? Sam Maxim jest niezbyt pocieszony. Piątek jest zadowolony. No ale dajmy go na ławkę. Czemu nie? Schmelzer jest zadowolony. Okej. No, Piszczka nie możemy niestety ściągnąć, ale mamy jakiegoś innego prawego obrońcę, bo jednak Piszczek mógłby sobie odpocząć. No Munier niestety jest nadal kontuzjowany. No niedobrze, no i Piszczek musi zagrać, jak widać. Nic więcej tu nie zrobimy. Czy Hulk? Hulk nie musi grać od początku. Dobra, takim składem wyjdziemy na Bayern. Zaczynamy. Sam Maxim pędzi skrzydłem. Czy zdecyduje się na dośrodkowanie, czy jakieś zejście? No mija obrońcę. Oj, no niestety ta akcja powstrzymana. Sam Maxim do Haalanda. Czy tam nie było przypadkiem spalonego? Nie było, nie było i Borussia wychodzi na prowadzenie w 13 minucie. Haaland z asystą Sam Maxima. No Sam Maxim od samego początku tutaj bardzo agresywnie atakuje, zaangażowany. No i dobrze. Gramy u siebie, tak wiem, że hobbystycznie ten mecz traktujemy. Tutaj aż tak na wygranej nie zależy, no ale udało się wyjść na prowadzenie i coraz bliżej tej wygranej jesteśmy. Co prawda to jest dopiero początek meczu, no ale dobry początek w wykonaniu Borussii w tej serii często kończy się też dobrą końcówką.
Oj, dobre podanie do Haalanda. Piqué obok niego, Haaland mija i czy będzie dwa? Jest dwa! Dwie szybkie bramki Borussii. Co tu się dzieje? Bayern <laughs> niszczony, no. Lider Bundesligi zespołem, który no, ma wahania formy w tym sezonie, no ale po raz trzeci nie mogą dać im rady. Haaland. Tym razem wybiega Saint-Maximin. Czy Haaland asystuje jemu? Tak jest, Haaland się odwdzięcza za asystę przy pierwszej bramce i teraz Saint-Maximin zdobywa na 3-0. 29 minuta i no, Bayern w poważnych tarapatach. Ich szanse na zwycięstwo zbliżają się mocno do zera. I teraz pytanie. Przy wszystkich trzech bramkach miał udział Haaland. Ja na początku przez chwilę się zastanawiałem, czy nie wpuścić Piątka od pierwszej minuty. No i co by było, gdyby w tym miejscu był Krzysztof Piątek? Być może nie obejrzelibyśmy w tym momencie żadnej bramki jeszcze. Albo jakąś bramkę dla Bayernu, kto wie, co by się wydarzyło. Ale jest Haaland, jest dobrze, prowadzimy 3-0 i tak sobie myślę, że no w połowie spokojnie możemy Piątka wpuścić, może coś Polak strzeli. Oho, wybiega Saint-Maximin. <laughs> Zagranie od Oscara do niego, ma dużo miejsca, czy będzie 4? Oj, nie tym razem, niecelnie Francuz. Oho, teraz Bayern przed szansą. Miller próbował prosto w bramkarza. Oskar ponownie do Saint-Maxima. I ponownie <laughs> sytuacja korzystna może być. Saint-Maxim skrzydłem i oj, zablokowany strzał przez Piqué w ostatnim momencie. Będzie dośrodkowanie w stronę Hummelsa. Uderza z... No nie, no to nie był Hummels, chyba Delaney to w końcu uderzył. Jednak strzał dość słaby, ale to jakieś zamieszanie wyniku, ale Neuer wznowi grę. No i sędzia powinien skończyć zaraz po wznowieniu, bo to już jest po doliczonym czasie zdecydowanie. Dokładnie. No i po prostu, co możemy zrobić? Możemy wpuścić Piątka, no Haaland, dwie bramki, asysta, naprawdę świetny wynik. Niech sobie odpocznie do następnego meczu. I tak przez chwilę się zacząłem zastanawiać, no bo jest tak, że jak w karierze zawodnika nas zdejmą, to tego meczu nam nie zalicza. Tak, zalicza statystyki jakieś w ogóle, ale że mecz jakby nie był rozegrany. No i pytanie, czy jak ja teraz ściągnę Oscara, <laughs> to mu nie zaliczy, że grał? I będzie miał pretensje, że go nie wystawiłem? No ciekaw jestem, może go nie będę ściągał na razie. Zobaczymy, może jakieś inne ciekawe zmiany będą do zrobienia. Oho, Bayern będzie chciał odpowiedzieć na początku drugiej połowy, no i im się udaje. Sané. No, 3-1. 3-1, no czy Bayern Pójdzie za ciosem i strzeli dwie kolejne? Mogłoby być ciekawie wtedy, ale Borussia na pewno sobie nie pozwoli na kolejne takie błędy. Oho, Lewandowski powstrzymany, ale no niebezpiecznie. Bayern dostał jakieś solidne instrukcje od trenera w szatni. Naprawdę grają zupełnie inaczej w drugiej połowie, ale 63 minuta, czas ucieka. Borussia tak łatwo ich pod swoją bramkę nie dopuszcza. To, że grają lepiej, to jeszcze zwycięstwa im nie daje. Oho. Oho. Kolejna okazja Bayernu, ale obok. No, Piszczek, dobra, wpuśćmy tego Gintera, żeby nie ryzykować jakąś kontuzją Piszczka, bo naprawdę już od kolejnego meczu nie zaczął z pełnią sił. Dość ryzykowne, zwłaszcza że ma swoje lata i w ogóle. Cóż, a zmiennika prawego obrońcy nie ma, mimo że siedział na ławie, to i tak doznał kontuzji. Piątek! Piątek! Czy Polak zdobędzie teraz bramkę? Strzał w słupek, no niewiele brakowało. 84 minuta, no chyba już Borussia może świętować zwycięstwo. Wątpię, żeby Bayern w tym czasie był w stanie coś jeszcze tutaj zmienić, ale teraz zagranie na skrzydło. Czy Ginter powstrzyma tą akcję? Zmusił zawodnika Bayernu do wycofania. Ta akcja musiała zwolnić zagranie w pole karne, no ale zdecydowanie niedokładne, no i będzie rzut z autu dla Borussii. No i teraz już na spokojnie zagranie do Oscara, chociaż może nie aż tak na spokojnie, Borussia jeszcze będzie próbowała zaatakować. Podanie do Krzysztofa Piątka, no, który tak naprawdę nie za bardzo się pokazał w tym meczu, bo druga połowa bardziej należała do Bayernu, ale teraz może jakaś akcja w końcówce. Sancho, nic z tego, jeszcze Piątek. Piątek, no. Znaczy wyszedł strzał, a pomyliłem przycisk, chyba chciałem podać do Oscara, kliknąłem strzał, później kliknąłem od razu podanie. Myślałem, że zamarkuję strzał, no ale no nie do końca. Czemu? Co to jest? Kto to jest? Czemu masz numer 99 w jakichś dziwnych kolorach? Kim jesteś? <laughs> No, czekajcie, ja muszę powtórkę. Ja muszę powtórkę. Czekajcie, to się robi tak. Nie ukryj, tylko kamera orbitująca najlepiej. I co, czy to są nasi zawodnicy? Tak, dobra, szukamy typa z numerem 99 kolorowym. To jest 15, Hummels. Nie no, zresztą wiem, jak on wyglądał. To bym powiedział, że jest Delaney. No ale tu mam normalnie. To na pewno nie był sam Maxim. No okej. Coś tam się ewidentnie popsuło. Dobra. No i nagle się pojawił, może to był sam Maxim z taką zmienioną teksturą, albo po prostu teraz takie przejście. No ciężko powiedzieć, no. Uścisnął sobie dłonie z Lewandowskim, Bayern skończył tylko z bramką honorową, mimo że zaczęli właśnie drugą połowę dobrze od tej bramki, to dalej nie udało się pójść. Haaland 10-0, ocena na zawodnik meczu. Ewidentnie tutaj zrobił Borussii cały mecz.
No cóż, no to tylko puchar. Bayern tam jakoś bardzo smutny nie będzie, nadal są na pierwszym miejscu w lidze. Ale też trzeci raz w tym sezonie przegrali z Borussią. Czy zawodnikom z Dortmundu uda się jeszcze wyrwać Bayernowi pierwsze miejsce w lidze? Jest na to cały czas szansa, oferta wypożyczenia. Zaakceptujmy ją. I tak, nie gra, Oskar nam dziękuję, stąpaj twardo po ziemi. Dobra, na jakiś czas będzie <laughs> zadowolony, może trochę pogrzać ławę. Trening, mecz z Frankfurtem. Mecz z Frankfurtem. Oferta wypożyczenia kolejna. Od Legii, <laughs> od Legii. Zlećmy to, bo to jest opcją wykupu. Dobra, niech ogarną coś takiego. Może pomożemy polskiemu klubowi coś. Co dalej? Frankfurt. Na którym miejscu jest Frankfurt w lidze? Oj, oj, na trzecim. Okej. Okej, nie posądziłbym ich o takie wyniki, no ale jak widać sobie radzą nieźle. No i teraz pytanie, bo ja to chciałem symulować. A wychodzi na to, że ciężko to będzie przesymulować. No ale chyba w końcu w kolejnym odcinku zagramy z Frankfurtem i z Lazio, a kolejne trzy mecze po prostu do symulacji. No chyba, że z Köln jeszcze coś. No ale nie wiem. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o symulacjach tych meczy. Znaczy, no ten na pewno symulujemy. Augsburg tak na 90%. Köln cały czas się zastanawiam, 70% na symulację bym powiedział, a tutaj tak ten Frankfurt mnie zaskoczył, tak pół na pół. To wasze zdanie może mieć ogromne znaczenie, czy symulujemy, czy nie. Bo potem jest styczeń, gdzie są znowu dwa mecze <laughs> takie same jak w grudniu symulacji. Ej, czyli jest opcja taka, nawet duża szansa na to jest, że w kolejnym odcinku już przejdziemy aż do lutego, do meczu z <laughs> Schalke. Okej, mocno może nam to przyspieszyć. A w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.